Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w nowym filmie. Jak widzicie po tytule, dziś przychodzę do Was z jesiennym haulem zakupowym. E, mam tutaj rzeczy z Sinsaya, troszkę z Pepco i jedną rzecz z Home and You. Także e, jeśli jesteście ciekawi, co ja mam tutaj fajnego, to zapraszam do oglądania. No dobra, to zaczniemy sobie tutaj od tej pojedynczej rzeczy z Home and You. Słuchajcie, ym, zamówiłam sobie, co prawda, yy, świąteczny, ale stwierdziłam, że na jesień też będzie fajnie yy, wyglądać. I jest to, moi drodzy, taki oto wianek z yy, tui, z kuleczkami. Yy, z tyłu prezentuje się w ten sposób. Ja za niego dałam yy, osiemdziesiąt złotych. Ale powiem Wam, że stwierdziłam, że właśnie taki wianek będzie idealny i na jesień, i na zimę, bo wiecie, dodamy sobie jakąś dekorację, czy ją po prostu zmienimy, zmienimy i naprawdę będzie fajnie wyglądać. Także pierwszą dekoracją jest właśnie wianek. No i dalej przejdziemy sobie może do Pepco. Z Pepco pierwsze, co ja tutaj mam i słuchajcie, udało mi się kupić jako ostatnią sztukę. Jest to taka piękna, szklana deska do krojenia. Jedyny minus to taki, że jest troszeczkę jak dla mnie słabo zapakowana, no bo widzicie, ma tylko tutaj na brzegach te osłonki i nic więcej. Moim zdaniem powinna być chociaż w jakimś kartonie, no bo to jednak szkło. I ja, słuchajcie, za nią zapłaciłam dwanaście złotych, także mamy taką piękną, szklaną, jesienną deskę do krojenia. Zastanawiam się jeszcze nad jakąś drewnianą, ale muszę zobaczyć, czy nie mam przypadkiem jakiejś w domu. No i przechodząc dalej, mam tutaj pozostałości z Pepco, ale też jedna rzecz osobna, którą Wam zaraz pokażę. I w Pepco, słuchajcie, kupiłam sobie, bardziej dzieciakom, takie. One są też w Sinsayu, ale powiem Wam, że jak zobaczyłam cenę, to stwierdziłam, że wolę jednak z Pepco. Może troszeczkę nawet tutaj jest objętościowo mniejsza, ale cenowo no, większa różnica. I jest to, słuchajcie, taka piękna misa. Yy, dokładnie mówiąc, yy, salaterka z pokrywą i ja za nią zapłaciłam piętnaście złotych, a jej pojemność, czy tu tak, czterysta czterdzieści mililitrów. No i ona jest taka właśnie fajna, otwierana na zupę. Myślę, że będzie teraz na jesień właśnie idealna i wzięłam sobie razy dwa. Zastanawiam się, czy jeszcze dwóch sobie nie dokupić, żeby mieć, wiecie, komplet. No ale o, tu jest druga, już nie będę jej rozwijać. Także mamy dwie takie fajne y, salaterki. Mm, dalej, dalej kupiłam y, poszewkę na poduszkę.
Taką. <laughs> Stwierdziłam, że chcę mieć w tym roku jakąś jedną poszewkę, chociaż właśnie z tym autkiem. No i akurat w y, Pepco właśnie była. Wymiary to jest czterdzieści pięć na czterdzieści pięć, no i cena dziesięć złotych. Także mamy również fajną poszeweczkę. Powiem Wam też, że nie chciałam za bardzo prze-, przesadzać z tymi dekoracjami jesiennymi, no bo wiecie, tak się zbiera, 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 a później gdzie to dać. Dalej kupiłam, słuchajcie, taki zestaw dekoracyjny do muffinek i ja za niego dałam, słuchajcie, sześć złotych i mamy tutaj dwadzieścia cztery sztuki, także będzie no teraz na ten okres jesienny idealnie. No i ostatnie rzeczy to są, słuchajcie, już ciuchy dla chłopaków. I pierwsze, co ja tutaj mam, to jest, słuchajcie, set dla Szymona. To jest taka piżama, zestaw, spodenki plus koszulka, rozmiar dziewięćdziesiąt osiem sto cztery z mm, takim robotem, z taką koparką bardziej, nie robotem. I było w promce z piętnastu złotych na sześć pięćdziesiąt, więc stwierdziłam, że no żal po prostu nie wziąć. I kolejna rzecz, jaką tu mam dla Szymona, to jak ja ją, słuchajcie, zobaczyłam, mówię nie, <laughs> musi być rozmiar i muszę wziąć. I szkoda, że nie było na sto cztery, ale wzięłam na dziewięćdziesiąt osiem, myślę, że chociaż do zimy w tym pochodzi. Jest to taka prześwietna bluza i ona jest, słuchajcie, tutaj troszkę z tyłu dłuższa, no ale tak mi się ona spodobała. Stwierdziłam, że do przedszkola, do żłobka będzie miał Szymon właśnie idealną. Właśnie wzięłam ten rozmiar dziewięćdziesiąt osiem i zapłaciłam za nią siedemnaście złotych. No powiedzcie sami, <laughs> no nie jest przesłodka, no, no jest super. <laughs> Także bluza dla Szymona. No i tutaj teraz y, dwie rzeczy dla Antosia, w sensie jeden set tak samo piżamowy na sto dziesięć sto szesnaście z Super Mario. Y, I on był z trzydziestu złotych na dwadzieścia. I do tego jeszcze wzięłam mu koszulkę na sto szesnaście, taką w auta. No i ona jest za dziesięć złotych. Także to są całe, słuchajcie, zakupy z Pepco. Jak widzicie, nie szaleję jak na razie. Jedna rzecz, która była jeszcze w tej reklamce, to, słuchajcie, jest rzecz, którą sobie zamówiłam. Już Wam pokazuję. Z kulka. I są to, słuchajcie, Przepiękne kolczyki z perełką. Słuchajcie, szukałam jakichś fajnych kolczyków, takich, w których będę mogła mm, cały czas chodzić, nie ściągając ich do spania, bo jak mam wkręty, to mm, one mi się odbijają tu z tyłu i mnie to tak denerwuje, boli mnie to, więc muszę za każdym razem ściągać, to mnie bardzo wkurza. A jak mnie dłużej oglądacie, to wiecie, że ja cały czas w biżuterii chodzę. No i właśnie szukałam takich kolczyków, które nie będę musiała ściągać na noc i postawiłam tym razem właśnie na takie. One wyglądają w ten sposób. Tutaj są odpinane. Ja jeszcze, słuchajcie, w nie chodziłam, chociaż mnie bardzo korci. Jestem ciekawa, jak one mi się sprawdzą. Ale właśnie tak to się prezentuje. Ja Was przepraszam za moje paznokcie, ale nie mam czasu, żeby zrobić. Także mamy tutaj ym, takie kolczyki. W ogóle ja nie wiem, czy ja Wam y, wspominałam o tym, ale chyba nie, że te białe, te, te kwiatuszki, co miałam, to niestety jeden mi się zgubił, jak byliśmy ym, nad morzem. Nie wiem, gdzie on się stracił, ale y, albo gdzieś koło auta mi upadł, jak ściągałam bluzę, albo kapturem przychodziłam, nie, przychodziłam, nie mam pojęcia, ale właśnie jeden mi zginął. Ym, No i w aucie znaleźć póki co nie mogłam, no chyba że mój mąż znalazł, ale na razie mi nic o tym nie wiadomo. No i przechodząc, słuchajcie, tutaj do największego, yy, największego zamówienia, bo to wszystko było zamawiane yy, praktycznie, to jest, słuchajcie, Sinsay. <laughs> Yy, zamówienie na dwie części. Yy, rzecz, która nie jest z zamówienia, to yy, jest, słuchajcie, świeca. Taką sobie świecę kupiłam. Mm, powiem Wam, że ciekawa jestem, jak będzie pach... kurde, pachnieć. I fajnie pachnie. Taka wyczuwalna tutaj co jest? Yy, wiśnia, wanilia i migdał. I powiem Wam, że pachnie naprawdę fajnie. I co? I ja za nim, słuchajcie, dałam e, dwadzieścia złotych. Powiem Wam, że zastanawiałam się, jak byłam w sklepie, czy brać, czy nie brać. Wiecie, jak to ze mną jest, dwadzieścia razy robię podejścia. Stwierdziłam, że dobra, biorę. Także mamy taką świecę, jestem bardzo ciekawa, jak będzie pachnieć podczas spalenia. E, kupiłam też zestaw rękawica plus ym, tutaj ta łapka, szmatka, jak to woli. Zestaw po prostu kuchenny i dałam za niego trzynaście złotych. Dalej, dla moich chłopaków wzięłam takie bidonki i one, słuchajcie, były po szesnaście złotych i pojemność to trzysta pięćdziesiąt mililitrów. Także mam nadzieję, że się chłopakom będą podobać. One w ogóle tutaj mają, nie wiem, czy zauważycie, ale w środku, o, kuleczki. Także zobaczymy, mam nadzieję, że moje chłopaki będą zadowolone. E, kolejna rzecz, jaką ja tutaj mam w pudełeczku, to Jest, słuchajcie, <laughs> taki piękny, duży, kolejny kubek. Powiem Wam, że tak on mi się spodobał, że mówię, no muszę go wziąć i jego koszt to jest trzynaście złotych. I tak teraz myślę, że on będzie też bardzo fajnie pasować do tych talerzyków, co ja mam, bo to jest ten sam design, ta sama grafika. Także mamy taki piękny mm, kubeczek. Kubeczek, kubeczek. Powiem Wam, że oszalałam w tym roku z tymi kubkami, no. Jak nigdy, ale jest tyle pięknych wzorów, jeżeli chodzi o Sinsay, że naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. E, no i teraz słuchajcie, uwaga. Da, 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 da. <laughs> Musiałam, słuchajcie, je zamówić, bo nie było ich, nawet nie wiem, chyba nadal ich nie ma dostępnych w sklepie. A tak mi się spodobały te poduszki. Yy, ona chyba jedna kosztowała z dwadzieścia pięć złotych, trzydzieści jakoś tak. Yy, także no, mam takie yy, dodatkowo dwie jeszcze dyniowe poduszki i myślę, że będzie, będą one fajnie wyglądać właśnie razem z yy, tym autkiem. No, zobaczymy. No i tutaj mam jeszcze, słuchajcie, jeden karton z Sinsaya, bo to wiecie, było na dwa razy zamawiane. Ojejku, otwieram go szybciutko. I w tym mamy tutaj, moi drodzy, ojej, wyciągnę go, taki pie-, taką piękną y, wycieraczkę z autem, no bo jakby inaczej. Y, czy jest tu wymiar? Tak, jest to sześćdziesiąt, czterdzieści na sześćdziesiąt, także no, y, autka w tym roku będą królować. Jest fajna, taka masywna, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. I drugi y, dywanik to jest łazienkowy. Y, kurczę, czy jest tu wielkość napisana? Tak, też sześćdziesiąt na, y, czterdzieści na sześćdziesiąt i koszt dwadzieścia trzy złote. No i on jest właśnie w takim, y, czekajcie, wzór taki liściasty. Nie wam pokażę, ale fajny, mięciutki. O, o Jezu. Okej, dobra. Tak się prezentuje, także do łazienki będzie idealne. I ostatnia rzecz, jaką ja tutaj już mam, yy, to jest, zgadnijcie co? Po prostu jestem niepoważna w tym roku z tym, ale To jest. <laughs> Słuchajcie, kolejny kubek, jak byłoby mi mało. No i czekajcie, czy tu jest jakaś pojemność tego kubka? Nie widzę. Nie widzę, nie widzę. Ale koszt to jest trzynaście złotych. No słuchajcie, tak mi się on spodobał, że mówię, nie no, dobra, biorę. Chociaż czuję się w tym momencie oszukana troszkę, powiem Wam, bo na stronce on był za dyszkę. Więc nie wiem, o co chodzi, no ale tak czy inaczej. Yy, kolejny kubek jesienny do kompletu. Jak się nie mylę, to już piąty albo szósty. No, także tak, to są moje, słuchajcie, całe jesienne zakupy. Jak widzicie, no troszkę tego jest, także dajcie koniecznie znać, co o nich sądzicie, czy będziecie coś może zamawiać z Sinsaya, czy kupujecie jednak, czy, czy wolicie kupić jednak w sklepie i wiecie, dotknąć, pomacać, bo tak jak ja miałam mnóstwo rzeczy w koszyku, po czym jak zaszłam do sklepu, popatrzyłam, powąchałam, to jednak zrezygnowałam. Także tak to u mnie czasami wygląda. Także kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że haul Wam się spodoba. Dziękuję za każdą łapeczkę, komentarz, a także subskrypcję i widzimy się już w nowym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa!